Codzienne logowanie do portalu informacyjnego sądów powszechnych, ręczne pobieranie dokumentów i sprawdzanie statusów spraw to setki powtarzalnych czynności. Czy jest możliwość automatyzacji tego procesu? Tak! Dzięki naszemu konektorowi wszystkie dokumenty i informacje z portalu trafiają bezpośrednio do systemów wewnętrznych organizacji. Efekt? Oszczędność czasu, niższe koszty i znacznie większa skuteczność. Konektor wspiera pełnomocników w codziennych zadaniach. Automatycznie pobiera pisma procesowe i pozwala szybko reagować na zdarzenia w sprawach cywilnych, wykroczeniowych czy karnych. Co więcej, dzięki integracji z kalendarzem odpytań możliwa jest realizacja doręczeń w elastycznym trybie. To daje pełną kontrolę nad terminami i obsługą pism. Wdrożenie VSoft Court Portal Connector to krok ku większej automatyzacji i efektywności w zarządzaniu sprawami sądowymi. Zapraszam do rozmowy o możliwościach, jakie daje ten konektor.